Trzynasta kolejka za nami, Błękitni Orneta, Jeziorak Iława jeden jeden, bramka w dziewięćdziesiątej drugiej minucie. Piotrek, no kurczę, no kupa charakteru zostawiliście jak zwykle u siebie na boisku. E, wyszarpany jeden punkt i z perspektywy boiska można powiedzieć, że no, trzeba się z tego punktu cieszyć, bo Jeziorak piłkarsko wyglądał solidnie. Parę słów od ciebie dosłownie.
No tak, Jeziorak bardzo mocna ekipa. Wiadomo, ciężko się zawsze z nimi gra. Druga sprawa to w Ornecie też się wszystkim ciężko gra, nie ma co ukrywać. Zawsze możemy liczyć na doping kibiców. Bardzo dużo ludzi przychodzi i nas wspiera. I cóż, cieszymy się z jednego punktu. Cieszymy się, że mamy bramkarza. Nie ma co ukrywać, najlepszy w tej lidze. I cóż, jedziemy dalej i się nie poddajemy i walczymy.
Piotrek, z twojej perspektywy, zrobiłeś dzisiaj karnego, Przemek nie strzelił tego karnego. Myślisz, że mogłeś pociągnąć i, i tą sytuację wykorzystać, czy, czy jak to wyglądało z, z twojej strony? Bo gdzieś tam kibice, kibice przybu-, no, mówili, że, że była szansa na to, żebyś pociągnął jednak tą, tą sytuację, wykorzystał, wykorzystał sam.
No tak, tak, była taka możliwość, bo przyjąłem na klatkę, uciekła trochę piłka. Już nie miałem jak oddać strzału, więc czekałem na kontakt z rywalem, z rywalem. Udało się, no i niestety karnych nam się nie strzela. I cóż.
Piotrek, no dzięki śliczne, myślę, że duże gratulacje, bo naprawdę bardzo ważny punkt. Myślę, że pozytywnie nas nastroi na, na kolejne kolejki. Powodzenia i jeszcze raz dzięki za walkę.
Tak, jeszcze chciałbym powiedzieć kilka słów, że Orneta zawsze była piłkarskim miastem i Onyx dzisiaj nie śpi. Dziękuję.